Siemanko, z tej strony Dżodżo. No i słuchajcie, rok temu nie spodziewałem się, że będę siedział w Los Angeles, a 2 tygodnie temu nie spodziewałem się, że nagram dla was Hot 16 Challenge. Akcja jest gruba, wbijajcie do opisu, tam link, wbijamy, pomagamy. A ja dziękuję Krzychu za nominację. Był Krzychulec, wchodzi teraz Dżodżulec. Zaczynam to szybko, lepsze nie jest hip-hop, to tylko szesnastka, słaba moja rap gra, teksty tylko moje, wykonanie moje, bity mam nie swoje, dobrze, że nie twoje, moje stroje, cudze kroje, wszystkie nasze paranoje, tylko racjonalizm utrzymuje dobre tu nastroje. To było za szybkie, muszę złapać oddech. Tak jak COVID złapał naszą wolną wolę. Czas narzucić tempo. Teksty będą proste, wypluję je szybko tak jak składam swoją kostkę. Najpierw hajsownicy, potem był mam talent. Nawet jeden konkurs Hopkoli wygrałem, wiele już zrobiłem w polskim internecie, a i tak operatorem Friza mnie nazwiecie. Nie mam urazy, bo to nie jest wasza wina, że moja twarz się rok temu w ekipie pojawiła. Słuchajcie, kostka ułożona, a to było moje Hot 16 Challenge. Jeszcze raz dzięki za nominację, jeszcze raz przypominam, że pomagamy. A ja ze swojej strony chciałbym nominować osobę, która tak samo jak ja kocha zwierzęta, czyli Kamil in Travel. Po drugie, Arenda.eu to portal jest o grach. Pewna osoba z tego portalu kiedyś już nawinęła. Chciałbym znowu usłyszeć rap grę w wykonaniu Dorczenzo. Po trzecie, mój dobry przyjaciel, który wielokrotnie był na tym kanale, który był ze mną na całym 24-godzinnym streamie, czyli Cichy aka Potężny Mariusz. Mam nadzieję, że puścisz tę nitkę w speedcuberski świat. No i na sam koniec powiem wam szczerze, że ostatnio oglądam bardzo dużo starych polskich komedii i byłoby fajnie usłyszeć, jak Michał Milowicz nawija swoje Hot 16 Challenge. Dzięki jeszcze raz, no i widzimy się już może bez rapu, ale na pewno z kostką.
Hej, dzięki Miłko za nominację. Nie mam pojęcia, co ja tutaj robię, ale to jest moje Hot 16 Challenge. To gorąca jest szesnastka, choć 16 dawno miałam, ale bądź proszę łaskaw, sama jestem tym zażenowana. Szczytny cel, każdy pływa dziś po bicie, klikaj w link, możesz uratować życie. Cały świat zarażony, sytuacja nieciekawa. Wpłacaj te simoleony i nie czekaj tu na brawa. YouTube, Netflix, YouTube, Netflix i tak wciąż na zmianę. Chcę się już przewietrzyć, nie siedzenie w domu jest mym planem. Już 13. wers zaczynam, czasu mam niewiele. Jeszcze tylko chwila, nominacją się podzielę. Rezi, Sylwia, Jaś Dąbrowski, pokażcie mi wasze zwrotki. No i to by było na tyle. Jeszcze raz dzięki za nominację. Wpadajcie oczywiście do opisu, tam macie link do zbiórki i info o całej akcji. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!
Cześć, dziękuję za nominację. To jest moje Hot 16 Challenge. Nie wiem, co tu robię, ale będę nawijała i pomagała, bo właśnie o to w tym chodzi.
3 miesiące siedzę w Stanach, to nie było w moich planach. Chcę porządek tu wprowadzić, ten pieniążek lecę wpłacić. Piszę to nie po to, by się chwalić. Chcę zachęcić, żeby wszyscy pomagali. Niewolnicy samotności, jednoczymy siły. Mimo przeciwności wspólnie tu walczymy. Własną postać tu kreuję, świat mój jest różowy. Nieważna pogoda, za oknem uśmiech przyklejony. Ambicje nieskończone, pracuję więcej. Chcę więcej, robię więcej, staram się ulepszać swoją wersję. Całe życie przyjaciele, przyszła sława, wielbiciele, hejterzy niczym sumienie, karma ma wytłumaczenie. Dziękuję bardzo, to była moja szesnastka. Link do zrzutki znajdziecie w opisie, a teraz lecą 3 nominacje. Do Julki Wieniawy, do Stewarta i do najlepszego hypemana, czyli Szymana. A ja wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć! Udało się! Zrobiłam to!
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Poczciwy Krzych. Dziękuję Young Multi za nominację, a ja mam nadzieję, że jakoś z tym polecę. Lecimy!
Dzień za dniem, ele siedzę tu już długi czas, nie patrzę za siebie i w podłogę wciskam gaz. Trudny teren, ciężka sprawa być raperem. Dzisiaj w sztucznej sprawie lecę sobie z tym numerem, niczym GTR-em, McLarenem. Chciałbym zostać milionerem, mam nadzieję, że zakończy się to naszym powodzeniem. Zrzutka nadal trwa, link w opisie niżej masz. Ważne nie jest ile, a ważniejsze, że coś dasz. Siano nie jest w życiu przecież najważniejsze, ale lepiej pokaż w Lambo, wtedy chwile są piękniejsze. Jadę miastem nocą w blasku śródmieścia, zegarek wskazuje właśnie 4:20. Niebiesko w lusterku, to oznacza kłopoty. Uważaj chłopaku, by nie narobić głupoty. Niezłe zwroty, nie gustuję w wynalazkach. To jest właśnie moja gorąca szesnastka. No i jakoś się udało. W takim razie nominacje lecą do mojego ziomala Budda TV, nasz kochany operator Jojo i najlepszego kierowcy Ubera w Polsce, Robert z kanału High Five. Pozdro!
Welcome to California, gdzie życie inaczej wygląda. Dzięki kury za nominację. Mam nadzieję, że miałeś rację, bracie. Hot 16 Challenge to moja szesnastka. Dzisiaj będzie solo, nie ma ze mną kwaska. Mówią na mnie Mini Mike z ekipy Friza Mały Drań. Metr 31 mam, do basenu skaczę sam. Robię jajca w internecie, chociaż to już dobrze wiecie. Jestem mistrzem chowanego, choć nie kryję mego ego. Czego? Tego, ostrego, kolego. Czasem poukładam sobie z ziomkiem klocki Lego. Nie mówiłem wam na starcie, niosę tu lekarzom wsparcie. Potrzeba naszej pomocy, wysyłajmy im kokosy. Jeśli możesz, zrób to samo, link w opisie, przelej siano. Każda pomoc się tu liczy, nie zostawiajmy ich z niczym.
Mimo dystansu, który nas tu dzieli, pomóżmy im teraz, nie czekajmy do niedzieli. Moje nominacje: Wibrosi, Mamiko, Jacek Stachurski i z zagranicy Dwarf Mamba. Dziękuję wszystkim. Do widzenia.
Dobra, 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 dobra. Dzięki za nominację do Hot 16 Challenge Brian, Młody Elvis oraz Magda Bereda. Leci tutaj freestylik na leciutkich pisaneczkach. Także co, lecimy. Lecimy, lecimy, moje Hot 16 Challenge. Jestem Patec, Hot 16 sobie tutaj robię. Fajnie nawijać, każdy wam to powie. Lecę tutaj niczym Słowacki. Na czacie widzę same placki. Także wrzucaj ziomuś złotóweczkę. A może walniemy połóweczkę. Dobra, proszę państwa, teraz wjeżdża Lil Patec, Lil Patec. Podajemy mikrofon do Lil Pateca. Yo, I am J. Patecki. Laski ściągają masecki. The only beer I drinking is Zatecki. If you have some money, put some to zbióreczki. Yo, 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 yo. We are helping in a zbiórka. You should also if you have one szara komórka. Yo, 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 yo. Dobra, zmiana. Teraz Patec. Temat jest Kalifornia, Los Angeles. Ziomek, ziomek. Los Angeles, LE, LA. To jest tutaj Kalifornia. Ja tu sobie śmigam Gallardo. Gole strzelam niczym Ronaldo. Ziomek, zjem sobie tutaj lody gelato. Twoja niunia mówi do mnie tato. Yo, yo. Dobra, zmiana. Teraz Lil Patec. Here I am, hi, bla, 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 bla. Jeszcze raz. Here I have life like in Madrid. My beat is lit. And this will be a hit. When I'm doing rap, the only thing you can do is fap, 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 fap. Fap, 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 fap. Fap, fap, fap. Kurczę, 10K osób na live'iku. Jestem tak pospinany, że robię kurczę siku. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Jeżeli uważacie, że tą bitwę powinien wygrać Patec, na czacie piszcie 1, jeżeli J. Pejtecki, piszcie 2. I teraz tak, moje nominacje do Hot 16 Challenge to jest tak. Sylwia Lipka Music, Linky Master, najlepszy boys band w Polsce, czyli Abi Primus, Archie Klamer Sztaba, oczywiście nasz fotograf Nowciaks, Miłka Żmuda i pogromca WBW, Bodzio. Jest! O Boże, jaki byłem obcykany.
Co, szefunciu, lecimy? Moja gorąca szesnastka tutaj przed wami. Dziękuję bardzo, Dave, za nominację. Drugi sezon, miały być wakacje życia. COVID jednak szybko zmienił tu nasz sposób bycia. Ciągły sen, zero ściem, w LoLu play klikam. Piszę S, kurze jazz w Kalifornii witam.
Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Typie, wpłacaj siano, daję tobie bodziec.
Wasz ulubiony cukier tata w Polsce. Zna mnie każda dupa, nawet w twojej wiosce. Mimo epidemii, mordo, robię ciągły postęp. Biorę udział w akcji, wpłacam znowu tu te dolce. Bo liczy się gest, liczą się każde złotówki. Pierwsza nominacja leci Young Multi. Jeszcze kiedyś uderzymy wszyscy w melo. Do wspólnej zabawy zapraszam również Cleo. Ze swojej strony jeszcze mam jedną nominację zagraniczną. Będzie to Logan Paul. Gucci Face Jacob, wiesz, co z tym robić.
Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca szesnastka. Dziękuję za nominację. Za dzieciaka coś śpiewałam, długa przerwa, znowu działam. Dziś na akcję zbieram kaskę, kilka wersów składam. Co z tym zrobić, nie wiem wcale, w LA siedzę na tapczanie. Gdyby nie lenistwo, grałabym na fortepianie. Oko w oko z niewidocznym, gdy wychodzisz z domu. Co zaradzić, nie zarazić, weź się pilnuj, gościu. Mama pyta, czy jest dobrze, czy wszystko w porządku. Ale hola, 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 bo mnie to wybiło z wątku. Musimy zadbać o tych, którzy dbają o nas, o lekarzy, pielęgniarki, będzie spokojna głowa. Kliknij link w opisie, choćbyś chciał wpłacić 2 grosze. Nominacja dla Fagaty, weź coś nawiń, proszę. Dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Link do zbiórki macie w opisie i do zobaczenia niebawem. Dzięki.
Witam wszystkich serdecznie. To moje Hot 16 Challenge. Dzięki za wszystkie nominacje. Sorry, że tak długo. No ale to nieważne. Lecimy.
Wchodzę na beat. To moje 16. Wpłacam ten kwit, nie przeszkadza ostry cień mgły. Kto z nim wygra, ja czy ty? To nieważne, wpłacaj kwit. Kto z nim wygra, ja czy ty? To nieważne, fuck COVID. Wszyscy w maskach, co jest ej, w bani to nie mieści się. Świat oszalał, mordo wiem, w domu zostań, odpal play. Zagraj fifkę, czemu nie? W służbie zdrowia hajs przelej. Każda złotówka okej, im ten hajs należy się. Pozdróweczki from LA. Był już tako i tako na fide. Czemu ja bo tu solo jeszcze nie widzę. Taka nominacja idzie, idzie, idzie. Teraz nominuję mały, duży szef też na winie. Okej, dzięki, to była moja Hot 16 Challenge. A Was zachęcam do zbióreczki, w opisie macie link, nawet dwa. No i tyle, wpłacajcie, pomagajcie, elo.